Patrzyłam właśnie, co nowego jest, jeżeli chodzi o zapachy, nie tylko nowości generalnie w sopockim stylu. I mamy trzy nowe Amouage już dostępne. Lustre, Reasons, jak dobrze wymawiam, Outlands. Zobaczymy, jakie nuty. Czy któryś jakiś faktycznie mocno dla mnie. Ten jest, tak się jawi, jeżeli chodzi o bazę, taka mocno balsamiczno, gęsto, lepka, bogata. Jest sandałowiec, który może być dla mnie problematyczny. Z kardamonem u mnie różnie. Jest irys. Wydaje mi się, że ten irys będzie na sposób taki raczej ciepły, bo jest tonka, jest benzoes. Jednym z perfumerzy jest Paul Guerlain. Drugi ma przyprawę, ma orzech laskowy, ma kaszmeran, za którym nie przepadam, ma dawanę, którą bardzo lubię, sosnę. O, ale <laughs> nosem jest mój ulubiony perfumiarz Bertrand Duchaufour od wielu Penhaligon's, L'Artisan. Jest to oznaczone jako ekstrakt. W trzecim z kolei mamy tak, kadzidło, pieprz. Wydaje mi się, że ten może być najmniej dla mnie, dlatego że jest tak anyż, kmin, którego raczej unikam. Powiem szczerze, nie wiem, czy tutaj jest jakiś błąd, czy nie. W każdym razie frankincense, tak jak ja wąchałam, to jest taki kadzidlano-drzewno-pieprzowy. Ten pieprz jest mocno zauważalny. Na przykład a olibanum, mam trzy różne składniki z olibanum i albo idzie w stronę taką dosyć sakralną, kościelną, albo takie idzie w takie bardziej drzewno-kadzidlane lasy, takie kadzidlane lasy, albo dosyć iglaki, powiem szczerze. Więc nie wiem, szczerze mówiąc, nigdy nie kojarzyłam frankincense z olibanum. Albo mam jakieś zaćmienie, nie wiem. Tutaj widzę jednak dużo rzeczy nie dla mnie. Wanilia, ambra, ud, gerań, anyż, kmin. No powiem tak, ten raczej nie sądzę, że będzie dla mnie. Natomiast ten Bertrand Duchaufour chyba najbardziej mnie ciekawi. Chociaż ten pierwszy z racji Paula Guerlain, z racji irysa, z racji takiej bogatej bazy, dosyć, chociaż jest wanilia, jest sandałowiec, także jest trochę dla mnie problematycznych rzeczy. Obawiam się, że tonka może mi to za bardzo w smakowitą stronę Generalnie za bardzo to poprowadzi na słodko. Ja mam pewien zapach, który ma kardamon, który ma właśnie też szlachetne, słodkie trunki i który właśnie ten kardamon, jeszcze tam chyba też jest właśnie tonka albo coś takiego, co idzie w taką ciasteczkowo-smakowitą stronę i ostatecznie jest trochę to zbyt zaokrąglone, zbyt smakowite, zbyt w stronę gourmand. No zobaczymy. Tonka daje taką opcję, daje taką dla niektórych dobry kierunek, dla innych niekoniecznie. Natomiast irys zawsze jest taką kwestią, która mnie przyciąga. Jeżeli chodzi o mirrę, to jest to zawsze kwestia, która mnie intryguje, chociaż różnie z tą mirrą bywa. Swoją drogą będę niedługo nagrywać odnośnie właśnie mirry. Także, ale myślę, że sprawdzić będę chciała wszystkie oczywiście, natomiast widzę największą szansę na sukces u mnie w przypadku tego zapachu Bertrand Duchaufour. Na drugim miejscu myślę, że ten z irysem, Julien Rasquinet, tak dobrze mówię, Paul Guerlain. Najmniej myślę, że ten trzeci.